Lato w pełni, zatem przez najbliższe 2 miesiące będziemy całkiem często pić wina w plenerze. Na balkonie, na działce, na kocyku, nad rzeczką. No i będą nam potrzebne trochę inne rodzaje win niż do tej pory. Dwa najlepiej nadające się do tego to Riesling i Sauvignon Blanc. I ja właśnie dzisiaj postanowiłem się przyjrzeć coraz popularniejszej w Polsce odmianie Sauvignon Blanc w trzech niedrogich wydaniach z Lidla. Zobaczmy, jak smakują. Jeśli mówimy Sauvignon Blanc, to myślimy oczywiście Nowa Zelandia. Ten kraj nierozerwalnie się kojarzy z tym szczepem, wylansował go na prawdziwy światowy sukces. No i teraz praktycznie wszędzie kupimy Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii, również w miłościwie nam panujących dyskontach i marketach. I tutaj właśnie mamy takie wino New Zealand Sauvignon Blanc serii Cimarosa, dostępne w Lidlu, w cenie, która jak na wino z tego kraju jest taką umiarkowaną ceną 34,99. No i zobaczmy, jak to pachnie i jak smakuje. Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii cechują się bardzo bujnym, bardzo intensywnym aromatem egzotycznych owoców, przy czym takich bardziej zielonych, więc będziemy mieli kiwi, passiflorę, papaję, troszeczkę ananasa. I to wszystko tutaj jest. I mamy nuty też trochę bardziej zielone, takie już bardziej wpadające w limonkę. Niektórzy nawet powiedzą warzywne nuty. Co to znaczy warzywne nuty w białym winie? No to będą takie rzeczy jak seler naciowy, jak szparag, jak może mięta. I charakterystyczne dla Sauvignon Blanc te nuty, wszystko tutaj mamy. Czyli absolutnie zgodne ze wzorcem i z tym, czego będziemy oczekiwali po tym szczepie pochodzącym z tego kraju. Smaku wino jest całkowicie wytrawne i zdecydowanie kwaśne. Sauvignon Blanc równa się wysoka kwasowość. Czasami w takich marketowych winach z niską ceną mamy odrobinkę cukru, który przykrywa ten kwas. Tutaj raczej nie, więc zdecydowanie dla fanów wysokiej kwasowości, ale to też będzie miało w lecie swoją funkcję ważną do spełnienia, bo to jest wino bardzo orzeźwiające, bardzo świeże, które szczególnie jak będzie bardzo gorąco, rzeczywiście nas będzie odświeżało. No i jak zwykle w sytuacji supermarketowej, dyskontowej nie ma tu specjalnie wiele komplikacji, złożoności, nie możemy oczekiwać, że wino będzie bardzo złożone, jeżeli kosztuje 35 zł, ale jest absolutnie solidne i absolutnie typowe. Butelkowane jest w Niemczech. Ja już w naszych odcinkach mówiłem o tym, że to w tej chwili już nie ma żadnego znaczenia. Technologia poszła tak bardzo do przodu, że nie jesteśmy w stanie odróżnić wina butelkowanego w Nowej Zelandii od tego butelkowanego w Europie na rynku docelowym. A to nawet jest lepiej dla środowiska, bo nie wozimy z drugiej strony planety ciężkiego szkła, czyli emitujemy dużo mniej CO2. Generalnie pozytywne wrażenia, chociaż oczywiście Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii nie należy do tych win najtańszych, ale przynajmniej wiemy, za co płacimy.
Drugie Sauvignon Blanc, które możecie dostać na półkach stacjonarnych sklepów Lidla, pochodzi z RPA. Ten kraj ostatnio coraz mocniej podgryza Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii, a przyczyna jest naprawdę prosta. Wina nowozelandzkie są coraz droższe, ciężko jest w ogóle już cokolwiek dostać poniżej 30 zł, tak jak dawniej, a coraz częściej to jest 34,99 albo 39,99. A tutaj, z uwagi na dużo niższe koszty produkcji w RPA, mamy wino za 14,99. To już jest prawie że minimalna w tej chwili cena importowanego wina w naszych dyskontach. No i sam jestem ciekaw, jak wypadnie to porównanie. No na pewno można rozpoznać to wino jako Sauvignon Blanc, bo mamy te charakterystyczne dla odmiany nuty. Z jednej strony zielone, szparagi, mięta, pokrzywa, a z drugiej strony trochę cytrusów typu limonki. Ale zdecydowanie mniej tutaj jest tego bujnego, egzotycznego, słodkiego owocu, który mieliśmy w wersji z Nowej Zelandii. Nie ma pasiflory, nie ma ananasa, wszystko jest trochę bardziej takie kwaśne, trochę bardziej ziołowe. Też jest fajne, ale to już trzeba być większym fanem Sauvignon Blanc w tej jego wersji ostrej, pieprznej, pikantnej, żeby to wino docenić przynajmniej w zapachu. Na pewno pachnie trochę taniej, jeżeli rozumiecie, co mam na myśli. Pojawiają się nawet klasyczne dla Sauvignon Blanc nuty, ostatnio rzadziej z nami bywające, tak zwanych kocich sików, czyli taki lekko gryzący, szczypiący zapach charakterystyczny dla Sauvignon Blanc, szczególnie jeżeli są zamykane metalową zakrętką, są trochę zredukowane i tutaj również to mamy. W smaku wino wytrawne, bez cukru, kwaśne, zdecydowanie kwasowe, zdecydowanie odświeżające, natomiast tego owocu jest dwa razy mniej niż było w winie z Nowej Zelandii. Więc jeżeli to dobrze schłodzicie, nawet polecam tak na pół godzinki do zamrażarki, żebyśmy podawali wino w temperaturze nawet 4, 5, 6 stopni. To w lecie jest ważne, bo się będzie bardzo szybko ogrzewało. Tak mocno schłodzone wino będzie fajne jako taki odświeżacz, natomiast zdecydowanie to jest inny poziom jakości niż mieliśmy w Nowej Zelandii. No, za coś jednak płacimy, kiedy kupujemy wino z kraju, który wylansował najmocniej ten szczep. A tutaj za 15 może być, ale bez szału. Trzecia butelka to temat trochę bardziej egzotyczny na razie u nas w Polsce. Zaczyna być bardziej popularny, czyli Sauvignon Blanc z Chile. My znamy oczywiście wina chilijskie, ale zwłaszcza czerwone, Cabernet Sauvignon, Merlot, Carmenere. Jeżeli chodzi o wina białe, to ten kraj dopiero zaczyna.
Doszlusowywać do czołówki, ale robi to z powodzeniem, dlatego że w Chile mamy dużo zimnych miejsc, a przy produkcji Sauvignon Blanc kluczowy jest właśnie chłodny klimat. To jest odmiana, która nie czuje się najlepiej w gorącym, suchym klimacie, jaki przeważa w krajach Nowego Świata. Lubi, jak powieje wiatr, lubi, jak jest blisko morza zimnego. No dlatego też w Europie uprawiamy Sauvignon Blanc głównie na północy Francji czy w innych tego typu zimnych miejscach. No i mamy takie miejsce właśnie w Chile, leżące blisko oceanu, który się nazywa Leyda. Cenowo to wino się mieści pomiędzy dwoma poprzednimi, kosztuje 27,99, zamykane praktyczną zakrętką, więc też w różnych sytuacjach właśnie kocykowo-działkowych to będzie bardzo praktyczne. Po Lejdzie, z uwagi na to położenie oceaniczne, te zimne prądy, spodziewam się czegoś jeszcze bardziej zielonego, ale tutaj zdecydowanie to wino jest bardziej podobne do wersji z Nowej Zelandii, ma więcej tego owocu niż z RPA. Nawet bym powiedział, że jest trochę bardziej dojrzałe, trochę bardziej tropikalne niż Nowa Zelandia. Są wręcz nuty banana, oprócz tej całej tam pasiflory, papai, egzotycznych zielonych owoców typowych dla Sauvignon Blanc, które mieliśmy w Nowej Zelandii. To, że tutaj słońce operowało troszeczkę mocniej, widzimy też po zawartości alkoholu. 13,5 to dla Sauvignon Blanc jest już całkiem sporo i czujemy to też w smaku tego wina. Jest bogatszy, jest bardziej nasycony takim owocem, ale pojawiają się takie nuty właśnie trochę słodsze, trochę bardziej syropowe. Wciąż jest dość świeży, ale zdecydowanie nie po stronie limonki, takiej super rześkiej. Tutaj wersja cięższa. Wino odpowiednie dla tych, którzy się boją trochę w Sauvignon Blanc tej ultra wytrawności, tej ultra kwasowości. Troszeczkę będzie łatwiejsze w piciu. Jest cały czas typowe dla swojego szczepu, natomiast dla fanów Sauvignon Blanc może się okazać troszeczkę za ciężkie. Za 28 zł to nie ma też co wybrzydzać. Na pewno jest fajnie świeże, na pewno jest fajnie owocowe, na pewno jest fajnie typowe dla swojego szczepu, więc wino godne polecenia. Sauvignon Blanc to jeden z trzech najpopularniejszych szczepów winorośli w kolorze białym, obok Chardonnay i Rieslinga. W Polsce coraz bardziej modny, coraz więcej go pijemy, coraz bardziej nam smakuje. No więc oczywiście mamy ofensywę Sauvignon Blanc również w naszych marketach i dyskontach. I dzisiaj się przyjrzałem trzem butelkom, które możecie dostać praktycznie w każdym sklepie Lidla stacjonarnym. Klasyczne Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii, super owoc, mega wyrazisty, owoce egzotyczne, marakuja, ananas, papaja. Trzeba za to troszeczkę dopłacić, 35 zł, ale przynajmniej wiemy za co i możemy być pewni jakości.
RPA, wino dużo tańsze, 15 zł tylko, no ale zdecydowanie prostsze, z takimi trochę bardziej kwaśnymi, surowymi nutami. Tutaj owocu jest dużo mniej. Na pewno się nada na kocyk, byleby mocno schłodzić, chociaż fani odmiany będą tutaj jednak troszeczkę nieszczęśliwi, że tego owocu jest tak mało. No i wreszcie wersja pośrednia, Chile 28 zł. Tutaj akurat w tym przypadku, pomimo tego, że bardzo zimne miejsce Leyda, to mamy więcej owocu, idziemy w kierunku takich nut jak mango czy banan. Spodoba się tym, dla których to i to są za kwaśne. Więc możemy trochę sterować sobie tymi rozmaitymi stylami, rozmaitymi wersjami Sauvignon Blanc, w zależności od tego, jakie zastosowanie. Można jeść, można pić bez niczego, popołudniową porą, właśnie w jakichś miłych okolicznościach przyrody. Na pewno wybór mamy duży i jeżeli będziecie słuchali naszych rekomendacji, to zawsze wybierzecie wino dobrze, nawet w dyskoncie, nawet w niskiej cenie.